Moi kochani, kolejny temat motoryzacyjny, ale fascynujący, zaiste fascynujący, który dotyczy nas wszystkich. Nie ma nikogo tam siedzącego za monitorem, za tymi szkłami, za tymi kamerami, kogo by ten temat nie dotyczył. Będzie to temat dotyczący wycieraczek samochodowych, czyli widoczności, czyli naszego bezpieczeństwa, czyli przezierności naszej szyby czołowej oraz tylnej. Temat niebagatelny, temat, do którego w znakomitej większości musimy się do tego przyznać. Jako kierowcy podchodzimy czasami tak, że go bagatelizujemy. Ale jego nie wolno bagatelizować, bo to jest naprawdę podstawa. Znakomitą większość roku w naszych szerokościach geograficznych jeździmy w trudnych warunkach atmosferycznych. Tylko lato jest lekkie, łatwe i przyjemne, ale latem też mamy owady na szybach, także zwróćcie na to baczną uwagę. Ja spróbuję wam powiedzieć, co jest najważniejsze i na co zwrócić uwagę przy eksploatacji i ewentualnej wymianie piór czy gum wycieraczek. Pierwsza rzecz. Wycieraczki są w samochodzie niezbędne, nieodzowne. Wspomnijcie samochody sprzed 100 lat, one już miały nawet ręcznie poruszane dźwigienki z kawałkiem gumy, która przed nosem szofera przecierała minimalną, mikroskopijną szybkę tylko po to, żeby on, jeszcze lampy naftowe się świeciły na samochodach, ale już trzeba było coś widzieć, kiedy padał deszcz i ten element pożycia człowieka z samochodem okazał się po prostu nieodzowny. Wycieraczki towarzyszą nam od zarania, od początku motoryzacji. I o ile jest to, wiadomo, element metalowo-gumowy, zwracamy uwagę na elementy gumowe. Patrz opony, wymieniamy je sukcesywnie 2 razy w roku, sprawdzamy i tak dalej. Zwracamy uwagę na elementy metalowo-gumowe w zawieszeniu. Jak coś zaczyna pukać, to oho, ho, coś tam się dzieje, zaczynamy zmieniać. Chciałbym, żebyśmy też zwracali na maksa baczną uwagę na element metalowo-gumowy, który nazywa się wycieraczka samochodowa. Ta wycieraczka składa się z trzech części. Składa się z części gumowej, czyli pióra wycieraczki, składa się z części metalowej, czyli ramienia wycieraczki oraz mechanizmu, który tymi wycieraczkami steruje i powoduje cały ich ruch. Dlatego swój poradnik postaram się podzielić dzisiaj właśnie na takie trzy elementy. Ale jeszcze zanim te trzy elementy. Samochody dzisiaj mają przeróżne kształty szyb. Szyby czołowe nam rosną, ale ogólnie przestrzeń szklana w samochodach nam maleje, szczególnie w samochodach sportowych. Coraz więcej blachy, coraz mniej szyby. To już nie są Fiaty Multipla, które miały takie ogromne połacie szklane. To już są samochody, patrzcie, nie wiem, na Chevroleta Camaro, który ma taką przednią szybę, czy Mini, jak czterej pancerni w swoim czołgu. Dlatego niezwykle ważne jest, i to też jest wyzwanie dla producentów wycieraczek, ale i dla konstruktorów samochodów, żeby te wycieraczki oczyściły jak największy procent tego prostokątu, który nazywa się szyba czołowa. Na tylnych wycieraczkach będę skupiał się z zasady troszkę mniej, gdyż widoczność do przodu jest absolutnie kluczowa.
W dodatku to urządzenie, które nazywa się wycieraczka szyby samochodowej, przez cały rok zmaga się z bardzo różnymi warunkami atmosferycznymi i z bardzo różnymi rzeczami, które z owej szyby czołowej musi zmyć. I teraz uwaga, jeździmy latem, lejemy letni płyn do spryskiwacza, który jest troszkę łagodniejszy od zimowego, ma w sobie więcej wody, mniej spirytusu, ale za to zbieramy z tej drogi bardzo dużo resztek oleju, resztek gumy, owadów, kamyków, asfaltu, kurzu, smoły, trawy, kurzu, brudu. To wszystko na tej szybie biednej czołowej się osadza. I ta wycieraczka, pomyślcie teraz, przylegająca tym skraweczkiem tej gumy, musi sobie z tym wszystkim dać radę. Naszą rolą jest, żeby jej w tym pomóc, czyli żeby od czasu do czasu podnieść te wycieraczki albo opuścić je i przemyć szybę preparatem służącym do czyszczenia szyb. Nie liczyć na to, że stanę sobie na światłach, odpalę spryskiwacz, dam na maksa te silniki tych wycieraczek i one zrobią całą robotę. Możemy tak zrobić, ale zarąbiemy je w bardzo krótkim czasie, będą działać po prostu nieefektywnie. Taki jest mój apel. Umyj szybę samodzielnie od czasu do czasu, wtedy kiedy jedziesz dłuższą trasę albo kiedy widzisz, że wycieraczki nie dają sobie z tym rady. Druga czynność jest taka, że te same wycieraczki z tą samą gumą, z tym samym metalem musimy eksploatować zimą. Wtedy jest mróz, wtedy jest zalodzenie i mój apel od razu jest taki: nie odmrażajmy czołowej szyby wycieraczkami. Jeżeli odrobinka lodu nawet zostaje, te wycieraczki po tym lodzie poszorują, będą praktycznie do wyrzucenia, bo ta guma od razu stanie się niejednorodna, będzie zostawiać smugi, będzie zostawiać brzydkie ślady. Wycieraczka samochodowa to nie jest jakiś takie prosty dynks, który gdzieś tam coś tam robi, tylko to jest skomplikowane urządzenie, nad którym pracują setki inżynierów. I teraz chciałbym, żebyście przekonali się, jak wygląda produkcja tego typu samochodowych akcesoriów, na jakiej zasadzie one funkcjonują, kto i jak i w jaki sposób powinien z nich korzystać. Józefów pod Warszawą. To właśnie tutaj od ponad 40 lat działa firma motgum, która jest krajowym potentatem w produkcji wycieraczek. Nie tylko do tak oczywistych pojazdów jak samochody osobowe, ale też do ciężarówek, autobusów, maszyn rolniczych i budowlanych, a nawet do statków. Największe z produkowanych piór mają nawet 2 metry długości. Cały proces powstania wycieraczki zaczyna się w pokoju głównego inżyniera, który projektuje zarówno wszystkie elementy wycieraczki, jak i narzędzia niezbędne do ich powstania. Przygotowane przez niego projekty trafiają do narzędziowni, gdzie pracujące pod okiem specjalistów wycinarki, frezarki i drążarki z ogromną precyzją wykonują wszystkie narzędzia i formy wykorzystywane w dalszych etapach produkcji. Tuż obok przygotowuje się mieszankę gumową. W jej skład wchodzi m.in. naturalny kauczuk, który jest sprowadzany z Azji i Ameryki Południowej. Po przejściu przez walcownicę guma jest gotowa do dalszej obróbki. Cięcie, precyzyjne ważenie i prasowanie to czynności, których skutkiem jest uformowanie elementu gumowego pióra wycieraczki.
W procesie chlorowania guma uzyskuje odpowiedni współczynnik tarcia, dzięki któremu pióro lekko i bezszelestnie przesuwa się po szybie. Piła z diamentowym ostrzem stawia kropkę nad i i element gumowy jest gotowy do montażu. Równolegle w innej hali potężne wycinarki i prasy kształtują elementy metalowe ramion i piór. Stamtąd trafiają one do lakierni, gdzie w komorach z odpylaniem jest nakładana na nie farba proszkowa. Wypalanie w piecu utrwala cały proces i nadaje elementom odpowiedni połysk. Tak przygotowane części trafiają do montażowni, gdzie metal i guma łączone są w całość. Zmontowane pióra są gotowe do zapakowania i wysyłki do klientów. Proces produkcyjny tak popularnych ostatnio wycieraczek płaskich jest znacznie uproszczony i głównie skupia się na właściwym uformowaniu elementu gumowego. Każda wyprodukowana partia jest wyrywkowo sprawdzana na stanowisku testowym, gdzie pióra i ramiona pracują w zróżnicowanych warunkach, zaliczając setki tysięcy cyklów pracy. Eksperci Motgumu radzą, by regularnie kontrolować wycieraczki. Oprócz sprawdzenia stanu ramienia, które odpowiada za odpowiedni docisk i prowadzenie pióra po szybie, warto co jakiś czas skontrolować luz na mechanizmie wycieraczek i kondycję samych piór. Równie ważny jest odpowiedni dobór długości piór i ich mocowań. Jeżeli poczujemy potrzebę wymiany wycieraczek, zwykle zaczynamy od pióra. Pióro to jest element, wydaje się, nieskomplikowany. Kawałek gumki, w środku żądło, czyli taka blaszka oraz rozchodzące się elementy metalowe, które odpowiadają za docisk całości do przedniej szyby. Kiedyś było tak, że wymieniało się gumkę, można ją było kupić w markecie, chińską, taką, tego. Dzisiaj nikt raczej się w to nie bawi, wymieniamy pióro kompleksowo. Dlaczego? Dlatego, że nie sama powierzchnia cierna jest ważna. Ona oczywiście jest ważna, bo szyba czołowa po jakimś czasie staje się widziana pod mikroskopem jak pumeks. Jej powierzchnia przestaje być jednorodna, a staje się po prostu chropowata. I guma jeżdżąca po tej powierzchni również robi się poszarpana, zaczyna zostawiać smugi, zaczyna się robić nieprzejrzyście i niebezpiecznie. Całe pióro warto skontrolować, warto je po zdjęciu, warto nim poruszać. Jeżeli wydobywają się jakiekolwiek piski, skrzypy, to znaczy, że już to, co tam jest w środku, te wszystkie prace ze spalonego metalu zaczynają działać nie tak. Pióra wymieniamy, to jest element najtańszy wycieraczki, wymienia się jej bardzo prosto, można to zrobić samemu, można to zlecić raz na rok komuś przy okazji przeglądu naszego własnego samochodu. Warto to zrobić raz na rok, powtarzam, żeby nie jeździć z jednym piórem wycieraczek przez 8 lat, aż rzeczywiście z przyzwyczajenia będziemy widzieli 1/3 tego, co widzieć powinniśmy. Drugi element to jest ramię wycieraczki. To jest to coś przykręcone śrubką, dziesiątką, trzynastką, już nie pamiętam, w różnych samochodach różnie bywa, kiedyś sam to odkręcałem. Ramię wycieraczki jest też niezwykle istotne, bo łączy mechanizm z owym piórem. Pióro jest mocowane do końca ramienia wycieraczki i teraz do czego służy ramię? Ono oczywiście przenosi tę energię od silnika i tym piórem porusza, musi być sprawne, ale jednocześnie ono stanowi o kącie nachylenia pióra wycieraczki do szyby. Jeżeli ramię z jakiegoś powodu, czy to nie wiem, różnych, atmosferycznych, czy starości, czy uszkodzeń mechanicznych nam się wygnie, pióro wycieraczki będzie chodziło o tak. I w jedną stronę będzie szarpało, w drugą stronę będzie szło gładko, ale nie będzie nam odpowiednio szyby czyściło. Pióro wycieraczki zawsze musi być idealnie pod kątem 90 stopni do szyby i za to odpowiada ramię wycieraczki. Jak to kontrolujemy, nawet sami możemy spróbować to ramię przygiąć, albo lepiej zlecić to komuś fachowcowi, żeby tę geometrię zachować. Pamiętajmy również, by sprawdzić stan przegubu u nasady ramienia wycieraczki. To bardzo ważne, bo nawet najlepsze pióra nie będą dobrze zbierały wodę z szyby, jeżeli docisk będzie nieodpowiedni. Psiknijmy je czasami jakimś środkiem smarnym, penetrującym, aby ten element pracował odpowiednio i dociskał wycieraczkę do szyby. Jeżeli nie lubisz samodzielnie tego robić, nie musisz tego robić, możesz to również komuś zlecić. Słuchajcie, dbajmy o to bezpieczeństwo, dbajmy o ten swój wizerunek takiego starannego kierowcy, że nie jest tak, że ja korzystam z samochodu i jeżdżę aż zajeżdżę, tylko po prostu starajmy się dbać o siebie i o innych uczestników ruchu. Wtedy będzie nam wszystkim ze sobą razem na drodze lepiej, a pióra, ramiona i mechanizmy wycieraczek bardzo nam mogą w tym wszystkim pomóc.